Moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam. Miał być Q&A o sortowniku myśli, ale zmieniłem kolejność, dlatego że dostałem trochę informacji po dzisiejszej medytacji, że dla niektórych z Was ta medytacja była problematyczna, dlatego że mieliśmy wspomnieć moment, kiedy czuliśmy się właściwie bezpiecznie jakoś i odwołać się do tego momentu i pojawiły się takie pytania. Co jeśli ja nigdy w życiu nie doświadczyłam poczucia bezpieczeństwa, że nigdy nie było takiego momentu? I to jest bardzo ważna kwestia, dlatego że odwoływanie się do takich wspomnień, które są pozytywne w nas, to jest taka metoda, która się często w ogóle pojawia i warto wiedzieć, co robić w takiej sytuacji, kiedy trudno mi jest znaleźć takie doświadczenie. Pierwsza rzecz to jest taka, że nawet jeśli masz takie poczucie, że nigdy nie było takiego momentu, to ja wiem, że to zabrzmi trochę, może trudno dla niektórych osób, ale spróbujcie zrozumieć i ten tok myślenia, który jest u mnie, bo ja nie mam zamiaru teraz nikogo atakować ani podważać doświadczeń. Natomiast bardzo mało prawdopodobne jest, żeby nigdy nie było takiego momentu, gdzie byłoby u ciebie, że przez całe życie nie było nigdy poczucia bezpieczeństwa. Dlatego, że nasza konstrukcja psychiczna jest taka, że gdyby tak było, że gdybyśmy żyli w takim ciągłym i od samego dzieciństwa byłoby ciągłe takie poczucie zagrożenia, to nie wiem, czy byśmy dalej funkcjonowali. A na pewno już nie bylibyśmy zdolni do tego, żeby robić medytację. Nie? Jakby to by zrobił taki tak permanentny, taki głęboki brak poczucia podstawowego bezpieczeństwa, by jeśli by to było od dzieciństwa, to by to spustoszył wnętrze. Natomiast bardzo prawdopodobne jest coś takiego, że moje poczucie bezpieczeństwa było niewystarczające. To znaczy, ja zawsze pamiętam jakiś brak, zawsze pamiętam, albo są takie momenty, które tak bardzo mocno mi się w głowie narzucają jako takie braku poczucia bezpieczeństwa, poczucia zagrożenia, albo coś takiego, że nie do końca było tego bezpieczeństwa tak dużo, jakbym potrzebował. Natomiast jest takie powiedzenie w psychologii, czy takie stwierdzenie, mówi się o na przykład wystarczająco dobrej matce, wystarczająco dobrym ojcu. To są takie zapamiętane przez nas obrazy matki, ojca, które nie są idealne, ale są wystarczające do tego, żebyśmy my mogli dalej w życie pójść. I jakieś tam braki mogą być, ale to nie znaczy, że mi życie się rozwaliło potem. Więc ważne jest takie podejście, że być może ja nie potrafię zauważyć takiego momentu sytości bezpieczeństwa albo sytości miłości, ale to nie znaczy, że go w moim życiu w ogóle nie było. Mogę mieć oczy zwrócone w te braki cały czas i to nie znaczy, że jest źle. Nie? To znaczy, że po prostu ja to czuję, ja to przeżywam, ale pamiętajcie o tym, że mało prawdopodobne jest coś takiego, że tego bezpieczeństwa nigdy nie było. Prawdopodobne jest to, że go mi może było potrzeba więcej niż faktycznie było, albo tej miłości potrzebowałem więcej niż jej faktycznie było, ale na pewno Na pewno bardzo ryzykowne jest przyjmowanie, że tego w ogóle nie było, z tego względu, że to jest nieprawdziwe raczej. I z drugiej strony ono mnie trochę tak utrwala we mnie taki mit mój osobisty, który mówi, że jestem człowiekiem, który nigdy nie miał bezpieczeństwa, nigdy nie miał poczucia miłości i mam taki mit negatywny o sobie. On się potem przekłada na to, że trudno mi to bezpieczeństwo jest przyjąć, później przekłada się na to, że później mi trudno jest tą miłość przyjąć, a zupełnie nie trzeba funkcjonować w takim funkcjonowaniu oczy zwrócone w brak. Nie? Teraz druga rzecz bardzo ważna. Co zrobić, żeby z tego próbować wyjść albo nie wpadać w czasie medytacji w takie poczucie, ja tego nigdy nie miałem, mnie to teraz rozwala. Metoda jest taka, żeby nie myśleć o sytuacji, w której ja miałem sytość bezpieczeństwa, sytość miłości, bo ono mogło się faktycznie, to poczucie sytości nie wydarzyć, ale jakaś miłość była, czy jakieś bezpieczeństwo było. I wtedy sobie przypominam coś, kiedy w miarę czułem się bezpiecznie. W miarę. Albo jakiś jeden gest osoby, która sprawiła, że się poczułem w danym momencie lepiej. Nie? Na przykład była jakaś sytuacja trudna i ktoś coś powiedział, albo ktoś mi dał jakieś wsparcie, albo no coś się stało. Ciągle był deficyt bezpieczeństwa, ale pojawiło się coś, co mi to jakieś to podstawowe albo jakiś krok do przodu bezpieczeństwa dało. Druga rzecz, jeśli na przykład mam taki brak miłości ciągły, permanentny, to przypominam sobie jakiś gest, który był gestem takiej życzliwości, dobroci kogoś w stosunku do mnie. Bo najprawdopodobniej jest tak, że to było, czyli na 100% jest tak, że to było, bo bez tego się nie da żyć. Ludzie się po prostu rozwalają, jak tego nie mają. Natomiast oczy mamy zwrócone cały czas w braki. I chodzi właśnie, jakby to jest sedno tego ćwiczenia, przypomnieć sobie, że poza brakami było też coś dobrego. Było to bezpieczeństwo, była ta miłość, były te gesty życzliwości. I teraz łapię się, był gest życzliwości, ktoś mi okazał miłość. Ja ciągle dookoła mam takie poczucie, że tego było za mało i tak dalej, ale to jakby to było. Jakby ta miłość jest realnym faktem, a to, co to jest dookoła poczucie, to jest moje poczucie, nie? Nie należy go udawać, że tego nie ma, czy że to nie jest ważne. To jest ważne, nie? Ale jakby to moje poczucie jest z kwestii uczuć, które są zmienne, które są subiektywne, one nie opisują całej rzeczywistości. Są prawdziwe, ale jakby to moje poczucie nie mówi o faktach, mówi o takim moim poczuciu, <laughs> właśnie, o jakimś moim subiektywnym odbiorze, czy jakimś takim momencie, w którym wtedy byłem i to się tak złożyło na to poczucie. Nie? I tutaj właśnie chodzi o to, żeby z tego poczucia wychodzić do faktów, nie? I owszem, ja wiem, trudne to jest, żeby z tej chmury wychodzić, wyciągać głowę, że jednak tam był jakiś gest osoby, która dawała mi jakiś gest miłości albo bezpieczeństwa. Czasami to trzeba robić tak na twardo. To znaczy, że przypominam sobie jakieś sytuacje, kiedy miałem poczucie takie braku bezpieczeństwa, no ale przypominam sobie tak realnie, no tak, gdzie mieszkać miałem, No miałem. Jakieś jedzenie było? Było. Jakbym tego nie miał, to by to moje poczucie bezpieczeństwa było jeszcze niższe. Czyli już mogę na głowę wziąć, że jakieś fakty były, nie? I trzymajcie się faktów. I to jest właściwie odpowiedź na to pytanie. Pierwsze to jest, że najprawdopodobniej to nie jest tak, że tego w ogóle nie było, tylko że ja mam oczy skierowane w brak. To może być i nie należy z tym walczyć, ale tak może po prostu być. Druga rzecz, próbuję znaleźć tak na rozum, jakie gesty gdzieś tam były. Nie sytość, nie staram się znaleźć momenty sytości, tylko momenty, gdzie były jakieś chociaż małe gesty. No i to jest metoda, po pierwsze, żeby się nie zapadać, czyli żeby nie robić tego ćwiczenia w taki sposób, że ono będzie mnie pogrążało, takich medytacji jak dzisiaj. A drugie po to, że jak się ćwiczy, to zwracanie uwagi na te rzeczy, które były dobre, to tak naprawdę nasza uwaga potem się koncentruje w tych rzeczach. I im częściej się takie ćwiczenie robi, tym ono daje lepszy efekt, bo po prostu ćwiczymy się w kierunkowaniu uwagi na konkretne rzeczy. Ja mówię po sobie, działa to. Naprawdę mi takie ćwiczenia pomogły, ale też potrzebowałem dużo czasu, żeby w to wskoczyć. I jeszcze powiem tak tylko jedną rzecz na koniec. Nie bójcie się, jeśli takie doświadczenia emocjonalne was się pojawiają. To jeszcze nie znaczy, że wasze życie jest przegrane, że coś złego coś się działo. Wszyscy ludzie tak mają, nie? Tylko że u jednych to się odzywa w innych momentach, u drugich innych. Każdy tak ma takie poczucie, że coś jest bardzo źle, nie? Albo że coś tam w życiu przegrałem. Kierunkuję moje myśli na fakty realne, na jakieś gesty. Staram się je znaleźć. Dobrze, dziękuję za Wasze pytania. Zapraszam do subskrypcji. Będzie jeszcze jeden Q&A jakoś w tym tygodniu, żeby nadrobić to, co było. Bye.